Dzień dobry, shalom, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście znajomy AWB z tej strony. Zanim będzie magiczny znajomy końca tury, wy zostawicie łapkę w górę i soczyste komentarze, to w końcu ogarnąłem dzięki komentarzom, jak działają ci epiccy wysłannicy. I oni działają na takiej zasadzie, że jak wbijemy maksymalny poziom danego bóstwa, to możemy zrekrutować sobie wysłannika. Mamy 5 dosłownie wysłanników, każdy z nich robi inne czynności. Generalnie polecaliście mi, żeby jak najczęściej korzystać z wieszczki, bo ona boostuje danego boga na maksymalny poziom, tylko do niego potrzebujemy Apolla. Potrzebujemy Apolla najwyższy poziom, żeby zrekrutować tą wieszczkę. Ale jak sobie przeglądałem, że jest kilku też ciekawych bohaterów. Podoba mi się ten jeden, który w jedną turę ci zbuduje wszystkie budyneczki w osadzie. Tego akurat chyba możemy zwerbować, tylko go byśmy musieli zwerbować. Czekajcie, czy to on wymaga bóstwa na przykład Afrodyty? Bo ten żbiczek, epicki wysłannik jest od Afrodyty. Nie, ja go mogę wbudować w dowolnej osadzie, nie tylko tam, gdzie jest świątynia Afrodyty. Spoko, dobrze wiedzieć. Spróbujemy wykorzystać. Na razie musimy ogarnąć burdel, jaki mamy po zjednoczeniu Troi. Strasznie mi się nie podoba, że te armie... Nie wiem, jak oni wcześniej utrzymywali swoje armie. Dobra, może utrzymywali, bo nie mieli takiego poziomu administracji. Ale Troja sama z siebie, bo Troja jest tylko Troją, nie? Ona sama z siebie musiała wyżywiać, karmić? Wyżywiać, nie ma takiego słowa, karmić, zapełniać brzuszki tej spasionej armii, Priam, pewnie zboostowane na cheatach czy coś. To co, znajomy końca tury, znajomy końca tury. Likomedes, Dolipijczycy Likomedesa nas atakują. To są jakieś wysepki na brzegu Grecji. Oni nie mają żadnych sojuszników, mają tylko dostęp wojskowy dla Greków. No, nie chcę ich ponaglać, ale to jest dobry moment, żeby ci Grecy atakowali, nie? Jak mamy problem obecnie, żeby ogarnąć administracyjnie. Twój antagonista. Co to jest? Hektor z Troi Salamana. Achajowie wybrali wśród swych szeregów najpotężniejszego czempiona Ajasa, syna Telamona, by ruszył przeciw tobie. Witaj, książę Troi, choć podziwiam twoje poświęcenie dla ojczyzny, muszę cię pokonać, aby Dajanowie... I podoba mi się ta nazwa, Dajanowie. Achajowie mogli dokonać sprawiedliwej zemsty. Staw mi czoła lub pierzchaj synu Priama. Dla mnie bez różnicy. Tak czy inaczej zmiażdżę cię moją wielką tarczą. Ten szalony osiłek powinien był wiedzieć, jaka kara czeka go zagrożenie twej ukochanej Troi. Rozgromisz go w bitwie i złamiesz ducha walki jego sprzymierzeńców. Wielka potęga, historia waśni, ale to chyba Hektor nie ma tych. Co mam z tym zrobić? Twój antagonista. Twoi wrogowie zamierzają złupić każdą pozbawioną ochrony osobę, zwiadowcy noszą żołnierze nieprzyjaciela, rozpoczynają sobie coraz śmielej, nie unikają już otwartej walki, jeżeli nie podejmiesz odpowiednich kroków, strategia przeciwnika dotknie osłabi twoją pozycję. Historia waśni, wojna, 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 traktaty.
Ale czekaj, to jest nasza historia właśnie? Wielka potęga, kary za postacie, traktaty. My nigdy nie walczyliśmy z Mykena. Nie, może walczyliśmy? Z Spartą na pewno nie walczyliśmy. Traktaty z Dardania? Okej, nie wiem, o co chodzi. Twój antagonista, trzeci poziom, ziomuś. Hektor ma prawie 30, a ty masz trzeci. Wyjdź, Konfederacja. Eneasz zrobił konfederację? Co? Krytyczny poziom motywacji, antagoniści. Achajowie wybrali spośród swych szeregów najpotężniejszego czempiona. Ich najpotężniejszym czempionem jest trzeciolevelowy bohater. Syna Telemona, by ruszyć w tobie. Witaj, książę Troi, spoko, spoko, spoko. Wzrost poziomu kultu Artemida, szaleństwo, motywacja. Douglas MacArthur. To jest. MacArthur popadł w szaleństwo. Uzyskano cechę Hector. A jest, pojawiło się antagonista. Aha, jakaś nowa zakładka, tego nie było wcześniej. Ale co ja mam z tym robić? To kto nas... Czekaj, to ten nas... To ty jesteś, tak? To ty nam wojnę wypowiedziałeś. Jeżeli to jest on, no to wtedy trochę zacznę rozumieć, co się wydarzyło. Tak, nie, czekaj, on jest stąd. To jesteś ty i ty jesteś z... No z Grecji, no nie wiem, kurde, nie kojarzę tego regionu, nie wiem, jak to nazwać. No z Grecji, z Salamini, koło Aten w sumie. No spoko, no dobra, rozumiem, że Grecy po prostu się zbierają, tak? Rozumiem, że Grecy się po prostu zbierają. No dobrze, tu mamy armię Hektora, bo ja w sumie już do tych Greków chciałem płynąć. To już jest ten etap, że ja chciałem ogarnąć Hektora, wrzucić mu czat armię i popłynąć do tych Greków, bo powoli ci Grecy przymulają.
At once. Heading out. I'll win or die trying. All out attack.
Pozbądźmy się tego żbiczka, tylko nie uciekaj, no. <laughs> Znowu muszę podsunąć jednostki.
Head out.
Chcę, żeby dwie armie walczyły, żeby obaj bohaterowie levelowali razem z jednostkami.
Prince Hector. I've got what it takes.
Dzień dobry, cześć, witaj żbiczku. No. Kurde, kusi mnie, żeby zagrać ręcznie. Popatrzeć na te jednostki, pobustować sobie jego. Ale myślę, że na automacie będzie spoko.
Make me proud.
Ten jak go klep... Ej, jest strasznie dużo animacji, bardzo dużo animacji tych walk, w sensie motywów. Podoba mi się to.
Let them go.
Niektóre się powtarzają, ale co rusz jakieś nowe, tego też nie widziałem wcześniej.
My reputation grows.
Generalnie ta Troja zrobiła na mnie pozytywne wrażenie. Znaczy gramy ten środkowy scenariusz, bo zakładam, że ten ostatni jest bardziej taki Warhammerowy, więc śmierdzi, ale na razie ta Troja nie jest taka zła.
Paris of Troy.
Not possible.
Dobra, czy Hektor ogarnie tą armię sam? Bo on ma dużo jakiegoś Volkssturmu.
Perfectly clear.
Make it count.
Może go zalejesz masą. Szlachetna porażka, no.
Fall back.
No Parys jak zwykle to Parys. No dobrze, wejdź tutaj.
Most handsome.
I co my chcemy zrobić? My chcielibyśmy, dalej tracimy 6000 żarcia na turę, ta?
I fight for my city.
Trochę niedobrze.
Hector of the Shimmering Helm.
Dobrze, to jest nasza armia rezerwowa.
Up anchor.
Ty pomożecie, znaczy wy towarzysze, chciałem powiedzieć wy towarzysze, wy pomożecie, <laughs> towarzysze Douglas MacArthur tym dowodzi. To jest ta armia z Troi, co to znaczy generał z Troi.
We have arrived.
On będzie wspierał na razie Parysa na tej wysepce, natomiast Hektor, myślę, że Hektor może płynąć do Grecji?
Move it. Defender of Troy.
Nie wiem, powinienem go cofnąć, żeby zupgrade'ować, ale to jest kilka tur, poza tym my tego brązu mamy brak. A nie, poczekajcie, poczekajcie, bo to jest... Teraz ważne rzeczy są. Aha, wy macie garnizon. Rozbijemy was w polu, czy nie? Nie za bardzo was rozbijemy, macie tego i tego. Odwrót. Jakbyśmy was oblegali. Wejdź na razie w tryb zasadzki. Plądrowanie. Stań może tutaj na tym wzgórzu. Wejdź w tryb zasadzki, to może ich wyciągniemy z miasta. Albo ktoś nam pomoże. Bo nas nie stać na utrzymanie tych wszystkich armii i przydałoby się... Aha, i tutaj też się dropnęli. Kim ty jesteś? No i właśnie to jest problem. To jest co to jest? Ta osada stanowi obecnie kwaterę Heleny. Frakcja, która zdobędzie tę osadę, będzie również przetrzymać Helenę. Tutaj! Parys, ty dzbanie! Naprawdę tutaj umieściłeś Helenę? Jak ja mam to obronić? Nie mogłeś tu w swoim pałacu... A teraz ty mi mówisz, że tam jest Helena? Kiedy armia To jeszcze powiedz, że to jeszcze jest mała osada bez murów, bez garnizonu. No i co ja mam z tym zrobić? Nie no, to jest niesamowite. To jest po prostu niesamowite, niesamowite. No i teraz Hektor musi całą naprzód lecieć, żeby tam popłynąć i będzie ratował Helenę. No na to wychodzi. Musimy popłynąć i uratować Helenę. I musimy zwiększyć wydobycie brązu. Zdecydowanie. Sosnopolis zwiększa produkcję plus 10% do wszystkiego. Ewentualnie możemy zwiększyć produkcję, wydobycie ogarniania złota, żeby więcej... O, tu możemy rozbudować i będzie więcej brązu na turę. Tu możemy rozbudować świątynię Hery. Możemy tą hekatombię przeprowadzić u Apolla? Możemy. Weź najwyższy poziom, to po właśnie, trzeci poziom i teraz moglibyśmy tą wieszczkę zrekrutować. Tą wieszczkę byśmy ogarnęli w prowincji, gdzie jest Zeus? Nie, bo to automatycznie daje najwyższy poziom. No to byśmy wzięli tam, gdzie mamy na przykład... nie wiem, Aresa byśmy chcieli? Tutaj jest sanktuarium Aresa. Aresa. Zwerbujmy wysłannika, epicki wysłannik i powinniśmy móc, możemy zwerbować wieszczkę. Ona ma boską misję, tak? To jest to. Zwerbuj ją, boska misja, tak.
I know too much and too little.
Ona ma 10 tur, wieszczka przenieść do regionu Felolis. Co? Wieszczka ochrypłym głosem świata, że bóstwo kazało jej udać się w to miejsce, choć nie sposób pojąć zamiaru bogów, to jedno... Co ty gadasz? Jak w 10 tur ona ma przejść całą mapę od góry do dołu? Jak? Nie no, ja ją chcę zużyć na sanktuarium Aresa, ona potem ma zniknie. Tak z ciekawości, ile ci to zajmie?
To jest raz, dwa, trzy, nawet nie pokazuję. Nie, no nie ma szans, żeby ona w 10 tur tam dotarła. Fajna misja. Rytuał proroczego oka. Frakcja uzyskuje maksymalną przychylność bóstwa, którego świątynia znajduje się w wyznaczonej osadzie. Po wykonaniu tego działania wieszczka odejdzie. Wieszczki mogą dokonywać tego rytuału w osadzie. Okej. W następnej turze, bo ona dopiero została zrekrutowana.
We cannot go.
No świetnie. A, czekaj, czekaj, kiedy ja zacząłem walczyć z całymi Grekami? Dobra, chyba wybuchła ta wojna w końcu, bo widzę, że walczymy z całą Grecją. Łoj, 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 tak narzekałem, że nie ma tego. Tak, walczymy ze wszystkimi Grekami. Pogadajmy z tą Legią Minojską.
We're not starting from a good place.
Chcielibyście zawieszenie broni? Bo wy jesteście... To wy stoicie pod tą osadą z Heleną, nie? To są te dwa delfiny. Gdzie to jest? Nie no, ale ten Parys to jest niesamowity. Tak, to są te dwie ryby delfiny. Legia Minojska, tak, Legia Minojska. Możemy pogadać o zawieszeniu broni. To może uratujemy tą Helenę. Porozmawiajmy.
Perhaps Hector should stick to defending rather than diplomacy.
Oni się zgodzą na traktat pokojowy. No i nawet pakt agresji by chcieli, ale zapłacicie mi za to. Oj, zapłacicie mi za ten pakt agresji. Traktat pokojowy. Umowa zmniejsza ocenę wiarygodności. Tak, bo my niedawno powiedzieliśmy tą wojnę. Spadło nam? Nie, nie spadło nam.
Very well.
Oni by chcieli też pakt agresji. Szczerze? Dopóki będą nam płacić za to, to myślę, że możemy brać. Poza tym mamy chyba od liczby tych stosunków. Oni w ogóle by chcieli dostęp wojskowy. Spoko, nie musimy z wami walczyć. Świetnie, widzicie? Po co walczyć, kiedy za pomocą dyplomacji uratowaliśmy Helenę? Niech się uczy ten gówniacki Parys. Mogę ją przenieść? Jak przenieść Helenę? Czemu ona jest na najbardziej wysuniętej gównianej prowincji? No zobaczcie, dalej na południu to jest to, to jest to. Żeby ona chociaż w mieście z murami. Nie, ona siedzi tutaj. Zamiast tu ją schować, gdzieś na Bizancjum wynieść, daleko od tych Greków, to ją wrzucić, no to jest niesamowite. No Parys jest amebą totalną. Amebą totalną.
In
Tyle wam powiem, tyle wam powiem. Dostęp wojskowy za 8000 żarcia to nam się przyda. Dobra, mamy na jeszcze jedną turę brązu i na kilka tur jedzenia. Nie usunę tej armii. Nie, nie. W sumie mamy 4 operacyjne armie. Raz na północy i 3 na południu. Dobra, Hektor popłynie też na południe, żeby ogarnąć tego questa epickiego. No i rozpoczyna się wojna z Grekami. Nareszcie, nareszcie rozpoczyna się wojna z Grekami. Coś, na co wszyscy czekali, bo już nie mogą się doczekać. <laughs> Ej, ale tymi kapłankami dobrze kminiłem. Można też wbijać poziomy kultu. Co prawda to wolno leci, ale jak się wbijesz, o 26 przychylności. Widzicie, dało radę. Więc jak te kapłanki tam strategicznie porozrzucałem. Ile tu mamy naszych wpływów? 49. No nie no, to trzeba zwiększyć. Cześć przodkom. Cześć przodkom i trzeba by rozbudować... A tu nie ma tego budynku? Plus 5 do wpływów, zdecydowanie. Dostęp wojskowy za 2,5 tysiąca drewna. Spoko, żbiczku, biegaj, on w ogóle walczy z Amazonkami i jest przyjacielem... Przyjacielem w sobie nikogo ważnego. Zasadzka. No liczyłem, że tą większą armię złapiemy, ale dobra, niech będzie. Automatyczne rozstrzygnięcie. Liczyłem, że ta duża armia będzie szła na naszą pustą osadę.
Bo my oblegać, ale znaczy teraz będzie łatwiej niby to oblegać, tylko że ta nasza armia jest pobijana, tam będzie pełna. Daj na pewno uzupełnienia. O, to sobie na tej armii uzupełnimy jednostki i spróbujemy to oblegać. Zjednoczeni przeciwko nam. Itaka, czyli Odyseusz, nie? Przybliż miejsce. Krytyczny poziom motywacji. Jak teraz to wygląda? Wiecie co? Trzymaj to oblężenie, może dacie radę, tu nie ma aż takiej słabej armii. Macie rydwany, macie minotaury? Anioły śmierci. Piechota z łukami. No ale to jest spoko armia, co prawda oni też nie mają złych jednostek. Na razie trzymaj to oblężenie. Może uda się ich zamknąć, zagłodzić czy coś. Jak będzie się dało, to będziemy trzymać i trzymać to oblężenie. Dobra, na jeszcze jedną turę starczy brązu i na dwie tury starczy żarcia. Teraz tak, na pewno ta armia spróbuje odbić Eroses? Erosos? To jest Lesbos, nie? Wyspa. Będziemy mieli całą prowincję.
Bring the pain.
Okej, myślę, że dacie radę.
Break some heads.
Bez większego problemu. Ale nie odciął głowy, tylko przeciął szyję. A Parysa cofniemy do Troi. Bo tam jakaś armia się kręci.
Occupy this place.
Znaleziono wyjątkowych wojowników pod Eroses. Świetnie, czyli tu możemy robić harpy. Harpie takie średnie.
Paris of Troy.
Bo ty jesteś wrogie okręty transportowe. No właśnie, ciebie w takim razie wrócimy do Troi. Zejdź na ląd.
Prince Paris.
Tutaj.
We're docking.
Możesz na razie wejść jako garnizon do tej osady.
Settle in for now.
Będziesz bronił wybrzeża. A te dwie armie, powiedzmy, to są armie ofensywne. I nasz questik epicki. Boska misja, tego nie zrobimy. Wyspa Węży to jest... To jest to, tak? Okej, to jest to przy tej Helenie. Czy ja mogę ją wywieźć z tej wyspy? Że ona naprawdę musi siedzieć na najbardziej wysuniętym skrawku prowincji. Może pójmy tak, żeby nie dostać attrition. Aż bardzo nam się nie śpieszy. To są te Amazonki. Na razie jest dobrze, dopóki Amazonki nas nie zdradzą, to powinno być spoko. Jeżeli Amazonki nas zdradzą i wybuchnie wojna na południu z Amazonkami, to będzie problem. Bo nie mamy nic i co by ich zatrzymało i tych miast granicznych, fajnie jak na przykład te trzy osady mógłbym ufortyfikować, ale niestety się nie da. Niestety się nie da ich ufortyfikować. Także musimy liczyć, że nasza dyplomacja nie zawiedzie. A, boska misja, właśnie. Czy nasza kapłanka, wieszczka, sorry, to nie jest kapłanka, to jest wieszczka. Upewnijmy się. Boska wola Aresa mamy na zerowym poziomie. Premia za szarże do wszystkich jednostek powoduje, że w trakcie bitwy wszyscy bohaterowie przeżywają jednostki nieprzyjaciela, umożliwia werdowanie Spartoi. Walka w zwarciu, dużo dobrych rzeczy, a czeka nas wojna, także zadziałaj. Rytuał proroczego oka i Aresa. Wojenne zgromadzenie, achievement, trochę mam zasłoniłem kamerką, ale achievement dostaliśmy za Aresa. Epicki wysłannik odchodzi. Boska misja. Misję przerwano, bo mieliśmy ważniejsze rzeczy i teraz mamy Aresa na najwyższym poziomie. No i super. Docelowo chcę mieć wszystkich na najwyższym poziomie i ich tam utrzymać. Czy ja mogę tą wieszczką spamować i ją rekrutować ile będę chciał?
Nie. 0 na 0. Ale jak? Poziom kultu Apolla mamy na najwyższy. Apollo, trzeci poziom. Pewnie jest jakiś cooldown, co ileś tur można klikać. Rozbudujemy Lesbos. Skoro tutaj mamy się bronić, to się nie brońmy. Tu akurat jest też kopalnia, znaczy wydobycie, przetwórstwo brązu. Świątynia Artemidy. W ogóle aż sobie zrobiłem w notesiku spis, gdzie ile mamy tych świątyni. Bo teraz pytanie, że ja na przykład mam dwie świątynie trzeciego poziomu, to one mi permanentnie dadzą najwyższy poziom ten, bo spadek jest co minus 10, ale mamy tą technologię, więc powinno być minus 2, nie? Docelowo. I mam nadzieję, że ta technologia załapuje. No tu mamy przychylność wrogów plus 2 co turę, więc powinno minus 8 być summa summarum. Bo za trzeci poziom w świątyni wrzuca na najwyższy poziom, nie? Czy nie? Jakbyśmy mieli kilka, czy to ja bym musiał, czy one są jednorazowe boosty? Nie wiem, jak to działa. Ale fajnie. Możemy się też pomodlić do Aresa. Modlitwa do Aresa się przyda. Na tą bitwę... O, gdzie to jest? Tutaj. Chcielibyśmy to zdobyć i ewentualnie tą armią puszować przez Trację do Macedonii na północ do Grecji wbić, ale to są odległe plany. Dobra, sprowokowaliśmy ich do wyjścia z miasta, ale jeszcze chyba nie ma tego boostu za Aresa, żeby wróg miał minus 20 do moralek. Cofnijmy się na razie i w następnej turze ich jeszcze raz zaatakujemy. Wtedy powinna wejść ta modlitwa, bo modlitwa działa dopiero w następnej turze. Bo musimy się jedną turę modlić, on wysłucha naszych modlitw i dostaniemy event, informację o tym. Krytyczny poziom motywacji Parys, dobra, gówniaku masz pilnować. Wydano królewski dekret, obrona zwarcia dla wszystkich jednostek lekkiej piechoty. Tak, bóstwo odpowiedziało na nasze modły, wzrost poziomu kultu Hera, spadek Afrodyty niestety. Mhm. I teraz oni powinni mieć minus 20 do moralków w następnej bitwie. To mi pokaże. Tak, jest minus 20 do morale, bo wcześniej tego nie było. Ale na razie walczyć nie będziemy. Będziemy trzymać, chcę, żeby to oni mnie zaatakowali, wyszli z tego miasta. To w ogóle jakieś prosiaki są. Dobrze, Hektorku.
Of Troy.
Czy jesteśmy w stanie zaatakować Wyspę Węży? Tak, jesteśmy w stanie. W ogóle Wyspa Węży należy do Greków. Chciałem zaznaczyć. To dobrze, będzie przyczółek. Wyspy Węży jest już blisko do Grecji. Świetnie, zaatakujmy ich. Mhm. Kolejny przeciwnik, ale musimy go zaatakować. Widzę, że całkiem sporo armii płynie w kierunku Troi. Grecy powoli się zbroją. To dobrze. Zaatakujmy... Oni mają własnej armii?
Make me proud.
Okej. To są tylko garnizony miejskie. Zdecydowane zwycięstwo.
Bring their doom.
Duża osada to... Oj, po pleckach. Na wylot przeszło. Okej, straty 47, straty nie mają znaczenia. Zajmij osadę.
Make it fast.
Uzyskano cechę ekspert w obleganiu i Wyspa Węży, Ofiusa. Aha, całą prowincję musimy kontrolować. Świetnie. Co to jest wydobywane? Złoto. Sanktuarium Zeusa na drugim poziomie.
Pałac Królewski plus 12 do wpływów. To się przyda. Ciekawe jest to, że patrzcie, to są greckie wpływy? Jonów. No, to są greckie wpływy. I mają taki sam pałac. Teraz ten pałac działa na naszą korzyść. <laughs> No spoko. Dobra, w następnej turze to zajmiemy. Pałac 12 do rozwoju. Świątynia Artemidy, pałac posłańców, to można zniszczyć. Minus 10 do kosztów utrzymania wszystkich elitarnych włóczników Hektora. Koszty utrzymania 4000 w złocie, w żarciu 4200, 739 w brązie. 4300, 730, 4300, 730. Wow, niesamowicie. Nie wiem czemu złoto przestało się wydobywać. 93 na turę, jak my mieliśmy po 200 dochodu. Nie wiem co się stało, ale miałem przyrostu złota. Aha, bo my zużyliśmy złoża złota. I co teraz? Aha. To wiele wyjaśnia, dlaczego nam tak... Co? My prawie złoto już nie wydobywamy. My całe złoto, ale to ze wszystkich prowincji złoto zeszło? Aha, a ja tyle inwestowałem właśnie w rozwój tego złota, bo chciałem wykupywać surowce, których nam braknie. To fajnie, że jest coś takiego jak zużycie, a nie mów, że jeszcze brąz też możemy zużyć. Bo jak teraz nam brązu zacznie brakować... Nie, dobra, brąz się nie zużywa, tylko złoto się zużywa. Wow! Wow! To dobrze, żeście mi powiedzieli teraz, że złoto się zużywa. Super. No dobrze, ale za jedną turę będzie minus 10 do kosztów utrzymania wszystkich jednostek, ale... No nie fajnie. Jak się złoto skończyło, wow, a my tyle tego złota wydawaliśmy na surowce. Ja byłem taki zadowolony. Ej, patrz, jak nam brakuje surowców, my je sobie kupimy. A tu cholipka, teraz jest problem. <laughs> I to duży problem. No jak się złoto mogło wyczerpać? To podatki trzeba nałożyć, czy coś. No dobrze, stoczymy sobie tą bitwę. Stoczymy sobie tą bitwę. Może mamy mniejsze siły, ale mamy wsparcie bogów, mamy wsparcie Hery, Zeusa, Aresa, Apollo i Artemidy. Mamy czat Balina jako generała. Teraz dowiemy, przynajmniej wiemy, co będą robiły umiejki Balina. Mamy całkiem spoko armię, mamy słynnych szermierzy, no i tych zwykłych szermierzy. Mamy trochę oszczepników. Przede wszystkim mamy dwie jednostki dobrej jazdy, no i tych i piechoty z łukami. Oni mają dużo też mieczników i maczugowców. Jak dobrze to rozegramy za pomocą bohatera, kawalerii i naszej ciężkiej piechoty, to myślę, że możemy wygrać. Także co, łapek w górę, soczysty komentarz. Widzimy się na polu bitwy. Elo!